Od Ciebie zależę, Tobie ufam, Tobie wierzę, do Ciebie należę, od Ciebie zależę. Tobie ufam, Tobie wierzę, do Ciebie należę, od Ciebie zależę. Tobie ufam, Tobie wierzę, do Ciebie należę, od Ciebie zależę. Tobie ufam, Tobie wierzę.
Kochani, w Jego ranach jest nasze zdrowie. Bardzo chciałbym, żebyśmy się teraz pomodlili za tych wszystkich, którzy szczególnie fizycznie, kiedy mówię fizycznie, mam na myśli fizycznie, emocjonalnie, psychicznie, ale w tej sferze naszego człowieczeństwa, którzy cierpią. Kochani, jeżeli ktoś potrzebuje modlitwy, bo jest chory fizycznie, bądź w swojej psychice, bądź w emocjach, po prostu nie radzicie sobie z różnymi słabościami. Jeżeli tylko macie odwagę, proszę podnieście rękę, żeby ludzie, którzy stoją obok was, mogli, mogli za was się pomodlić. Nie wstydźcie się. Proszę, nie wszyscy. Ale tak to właśnie z nami jest, że myśmy są rzeszą kalek, ślepców, trędowatych. Jeżeli stoisz gdzieś obok takiej osoby, nawet jeżeli sam masz podniesioną rękę, to ty się nie módl za siebie, tylko módl się za osobę, która ma podniesioną rękę. Tylko przez chwilę przyuważcie tę osobę, bo będzie potem niewygodnie trzymać tak długo rękę, chyba że ktoś ma siłę. I teraz, kochani, za te wszystkie osoby się pomódlmy. Tato. Tato, kiedy dziecko jest chore, to często rodzic nie może na to nic poradzić. Może tylko być. Robi co może, ale czasem niewiele może. Ale ty, tato, nie jesteś takim rodzicem. Bo ty jesteś, tato, większy. Ty jesteś większy od wszystkiego. Dlatego, tato, proszę cię, stań teraz przy tych naszych siostrach i naszych braciach, którzy cierpią.